Witam wszystkich bardzo serdecznie w takim jakby małym specjalu. Jak już pewnie niektórzy wiedzą, yy, niedawno sobie kupiłem nową grę Dead Island, jak widzicie. Ym, przeszedłem już dwa pierwsze akty i serio powiem, że na singlu ta gra się powoli nudzi, więc w tym krótkim specjalu szukam kogoś, kto by mm, był chętny y, pograć ze mną w koopie. Potrzebny jest tylko Skype. Żadnych, wielki, żadnych wielkich wymagań, tak. Yy, jeśli ktoś jest chętny, niech napisze do mnie na privi, na privie. Yy, tam się wszystko mówi i jak coś, to sobie zagramy, ale tak yy, nie, że od drugiego aktu, tylko od zera. Po prostu od początku sobie pogramy. Bez żadnych takich wielkich cosiów. Yy, oczywiście szukam kogoś, kto ma jakieś wprawę w tej gierce, przyszedł choć pierwszy, pierwszy rozdział, bo ostatnio zgrałem z kimś takim,
I'll make sure you get there safe and sound.
yy, jakby to powiedzieć, może inaczej. Nie żądam, żeby ktoś miał oryginał, bo grałem z kimś, ale teraz już z nim nie gram, bo tam na wycieczkę pojechał czy coś. No to chodzi o to, że yy, niepotrzebny jest oryginał. Yy, ja umiem zrobić tak, żeby na nieoryginale, żebyście mogli ze mną grać. Yy, w gruncie rzeczy potrzebna jest wersja jeden trzy zero. Jeśli ktoś nie ma, to ja na spokojnie mogę przejść. Chodzi o to, że potrzebny jest człowiek ogarnięty, który zna chociaż podstawy typu dawanie umiejętności, inwentarz, wyrzuć, załóż. Bo mój kolega miał wersję rosyjską i o matko, wszystko trzeba było mu tłumaczyć. No dobra, o, od nowa się zaczęło. Hmm. A więc tak, podsumując, kto jest chętny ze mną pograć, niech napisze do mnie na privie. Yy, potrzebny jest Steam, Skype, mikrofon i chociaż minimalne znajomości tej gierki. No to widzimy się u mnie na Skype'ie, nie?